No to wieczór. O właśnie. Była właśnie siostra. Wypuściłem siostrę. Musiałem się przebrać, bo ja w innych ubraniach śpię, a w innych chodzę. Bo tak to jest, a jutro po prostu kominiarz musi, bo on zobaczy, bo nie ma takiego ciągu, bo ja patrzyłem, to piec jest po prostu, nie wiadomo, on zobaczy. A właśnie chcę powiedzieć, no bardzo dziękuję, że mogłem w jakiś sposób pokazać się, czy w dobrym momencie, czy w złym, ale ogółem, no przeprosiłem Asię, Basię, Kasię, Kasię, Basię, Asię, Basia, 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 Asia, Basia, Basia, Asia, Basia, Kasia. <laughs> Piosenka, piosenka, piosenka dla Asi, Basi, Basi, Asi. Na dobranoc, bo właśnie mówiła, rozmawiała ze mną, że po prostu głowa jej boli, bo dwie pracownice na razie nie pracuje tam. Po prostu do soboty mają kwarantannę. Asia, Basia, Basia, Asia. Tylko bąków nie puszczaj, jak ze mną gadasz. Asiu, Basiu, Asiu, nie bąkaj, nie, nie kaszlaj, nie bekaj. Asiu, Basiu, Asiu, Basiu, Asiu, Basiu. A, no, powiedziałeś, żebym ci coś zaśpiewał. Na dobranoc, na dobranoc, Asiu, Basiu, Asiu, Basiu, Asiu, Kasiu, Basiu, Asiu, barara, bara, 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 Asiu, bara, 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 <laughs> bara, bara, Asiu, Basiu, Basiu, bara, bara, bara. <laughs> No może trochę się, może trochę źle się wypowiadałem, ale ogółem jak słyszałem, ty po prostu, o, ale sama powiedziała, że Za bardzo nie pamięta, jak ze mną ona rozmawiała, jak to po prostu tak wyszło, jak wyszło. Bo ona powiedziała, że po prostu y, głowa bardzo jej... O, i powiedziała, o, spakowała się, ale ogółem nawet ona nie wie, gdzie ona się wy, miała wybrać. To widzicie ogółem, jak to jest. Asia, Asia, Basia, Asia, Asia, Basia, z rana jak śmietana. Asia, Basia, Asia, będzie się toczyła śmietana. Żądła, żądła się śmietana będzie toczyła. Asia, Asia, Basia, Kasia, cholera jasna. <laughs> No i właśnie chcę to powiedzieć. Normalnie, kulturalnie nagrywam. Niech po prostu chcę w jakiś sposób przeprosić. Ona sama też usunęła i przeprosiła i po prostu co będzie między nami, to się okaże, jak to się mówi. Nie ma takiego czegoś. Ja ogółem, ja się ogółem tego nie wstydzę, że w jakiś sposób obraziłem, ale ja musiałem pewne, pewne rzeczy powiedzieć. Ogółem nie, po prostu tak jak byłem w sądzie, całe te wszystko, jak Krzyśka okradli, całe te wszystko, motornik dla mnie, to ja też musiałem w jakiś sposób ci, co ogółem, co ostatnio okradli, to powiedziałem, że ja nie chcę, żeby, ja tylko chcę, żeby mnie okradli, to po prostu chcę, po, ponieważ mnie nie pomnili i po prostu ja chcę, żeby oni to mi zwrócili. I na ten temat to właśnie chcę powiedzieć. Nie ma takiego czegoś, żeby było coś. Asiu, Basiu, Basiu, Asiu, skacze Basia, Asia, do, do rządku, do rządku, do rządku, Asiu, Basiu, do rządku, jajka znoś, już, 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 jajka znoś, Asiu, Basiu, Asiu, jajka znoś. <laughs> Jak do rana, jak do rana, jak śmietana, jak śmietana, ta nasza ukochana śmietana, to jest z samego rana, piękna ogółem, erotyczna śmietana.
Skiszone mleko, maślanka niedobra, stara, zwieprzała, jak nie wiem co, cholera jasna, cholera jasna, ale to jest to. Asiu, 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 Basiu, Basiu, Asiu, to dla ciebie po prostu, żebyś po prostu, jak obejrzysz ten film, to żebyś ci po prostu, żebyś dobrze spała, dobrze paluchem się zabawiała. <laughs> Ja tak mogę powiedzieć. No i już. No przyprałem się, bo nałożyłem bluzę, bo tamtym nagrywałem co tego lajta, to po prostu jest tak, a nie inaczej. I ogółem, o, bardzo dziękuję dla, o, ogółem bardzo dziękuję dla Potol, Potolini, tak? Jak on, Patolini, że ogółem wczoraj y, nagrał lajta i Paweł z Knyszyna po prostu przywiózł te pieniądze.
Patolini.
No, ogółem dziękuję dla ciebie, za to, co zrobiłeś, a sam ogółem wiem, że pewne błędy w życiu robiłem, ale już tego nie robię i po prostu nie będę robił. Nie będę się starał tego robić. O, tak mogę właśnie powiedzieć dla was. No i też bardzo dziękuję, że Paweł z Knyszyna był i po prostu zakupy podwiózł mnie, znaczy zawiózł do sklepu, bo ja miałem taksówkę wołać, ale dzwonił, że czy może przyjechać na chwilę, bo ponieważ coś ma dla Krzyśka, to po prostu on też dwa filmy nagrał i po prostu y, przekazał. Ja to widziałem, te pieniądze i po prostu na pewno dla Krzysztofa te ogółem dar Boży, jak to się mówi, na pewno mu się to przyda, ponieważ sami widzieliście, ja też muszę w jakiś sposób, ja też tego lajta robiłem, a robiłem na święta, to też będę musiał jeszcze z dwa, lat, z la, dwa lajty zrobić, żeby to po prostu Bo jest tak, że po prostu ja muszę w jakiś sposób też rozliczać się, bo coś robię. Pokazuję ludziom, jak jest, ale bardzo, o, Krzysztof jest bardzo zadowolony z tego nawet lajta, że po prostu wyłączył telefon. Właśnie pani pielęgniarka, jak to się mówi, ja zawsze odprowadziłem całe te, zawsze mile ze mną rozmawia i po prostu bardzo dziękuję, że przyjechała. O, ale też, też dla Krzysztofa dostał prezent i ja widziałem Krzyśka pupę, jak to się ogółem goi. Jest taki mały, jeszcze nie, nieduży otworek, i, ale po boku, ja, jak wcześniej było, jakie to, y, jak odleżyny, całe te skóra schodziła, to ogółem gniło i po prostu y, źle to wyglądało. Tak mogę wam powiedzieć. Nie wiem, czy mogę takie coś mówić, ale ogółem jestem w jakiś sposób zadowolony, że też w jakiś sposób to ja nie tego nie zrobiłem. To był szpital, że po prostu zamiast pacjentów pilnować lepiej, oni robią byle co. No co? Krzysztof to jest też byłem wspaniałym człowiekiem. To tak samo o, byłem, kupiłem ziemniaczki i po prostu co wczoraj kupowałem kurczaka połowę, to część było zjedzone i po prostu podzieliłem się. Nie było takiego czegoś. Zjadłeś i było chyba pyszny obiad niedzielny.
Pyszny.
Był pyszny czy nie był pyszny?
Pyszny.
No właśnie, słyszeliście. A ktoś wy...
Pyszny, smaczny.
A ktoś... Słucham?
Pyszny i smaczny.
<laughs> Bo już jadłeś.
Niam, niam.
No i na ten temat to właśnie to chciałem powiedzieć.
Niam, niam. Niam, niam.
I życzę wszystkim widzom, którzy mnie oglądali, którzy mi coś wysyłali, donaty. Bardzo dziękuję dla was i ogółem, ogółem ja szanuję was w jakiś sposób. A o, właśnie, właśnie to, o, później Paweł do mnie zadzwonił, że po prostu trzy donaty były, całe te wszystko, y, y, że on, żebym ja poszukał, czy jest Krzysiek, całe te, to po prostu, że y, W sprawie jakiegoś, o, w sprawie mieszkania. Ale <laughs> ktoś do niego zadzwonił i powiedział, i po prostu <laughs> i ogółem chcę mu to powiedzieć, no to co nagrywałem na ciebie, to jak przyjechałeś samochodem, podeszłem, całe to wszystko, to chyba była pierwszy raz taka kłótnia, pierwsza i ostatnia kłótnia, ponieważ my w jakiś sposób dobrze się znaliśmy i no ty trzy, cztery lata gdzieś przyjeżdżałeś. No i swoim synem też przyjeżdżałeś, który jest w Anglii, co ode, ode mnie też dostał prezent. Szalik Jagiellonii dostał i coś tam jeszcze, nie pamiętam już dokładnie. I
Koszulkę.
o, i koszulkę chyba, tak? O, i koszulkę dostał. No widzicie. Trzeba szanować ludzi. Ludzie ogółem są, są dobrzy i źli. O, może źle powiedziałem, ale ogółem z drugiej strony przekręcę, żeby było lepiej. <laughs> Cholera jasna. No, Asiu, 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 Basiu, Asiu, Basiu, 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 Asiu, Basiu, Basiu, Asiu, Basiu, Basiu. Nie będę po prostu, bo niedługo święta, tylko to był tak po prostu yy, na publikę. To fikcja. Jakość, czy dobra, czy zła, to sami ocenicie, czy ja w jakiś sposób, widzicie teraz, normalnie, spokojnie sobie rozmawiam, a to, co ja po prostu y, wierszyk, czy zaśpiewałem piosenkę na dobranoc, dobrej nocy dla tej kobiety życzę i po prostu w jakiś sposób przeprosiłem ją, bo ja ogółem nie lubię, ja nienawidzę wyzywać kogoś, tak jak niektórzy mnie wyzywają, ale po prostu jak ja widzę, to muszę w jakiś sposób odbić to. To jest tak, a nie inaczej. I po prostu sami sobie przemyślcie to, co ja teraz powiedziałem. I jutro jest poniedziałek, czas na wałek. <laughs>
To wtorek.
A wtorek czas na worek. Środa czas na loda. No i czwartek gęstatek.
A czwartek? A piątek?
<laughs> Piątek Nie pamiętam.
A sobotka?
Sobotka dla kotka.
A niedzielka?
Laberka.
<laughs>
<laughs> O, a ja co innego wymyśl, wymyśliłem. To widzicie, jak to jest. A każdy mówi, że o, ja jakiś jestem y, niedorozwi- niedorozwinięty. No, sam to użyłem. Połowę było tak, a nie inaczej. I życzę dobranoc wam wszystkim widzom. I a się pocałuję gorąco jak nie wiem co.
Oj, Asiu, Basiu, Kasiu.
A pff. <laughs> Ta, ona tak ona rozmawia przez telefon.
Miałaś przyjechać, a nie ma ciebie.
<laughs>